Czy możesz sobie wyobrazić, że oddajesz swoją córkę w ręce mężczyzny, któremu ufasz całym sercem, a po ślubie słyszysz słowa, które zmieniają wszystko? Matka nie jest mile widziana w naszym domu. To właśnie usłyszałam od mojego zięcia dzień po ślubie mojej ukochanej córki. Nazywam się Anna, mam 58 lat i mieszkam w Austrii. To, co się wydarzyło, to nie tylko odrzucenie, to było zniszczenie rodziny, którą budowałam przez całe życie. Jeśli chcesz poznać całą tę bolesną historię i dowiedzieć się, jak poradziłam sobie z tym dramatem, zostań ze mną do końca. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostaw komentarz. Twoje wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Nazywam się Anna Kowalczyk. Mam 58 lat i mieszkam w małym miasteczku w Austrii, gdzie przeprowadziłam się po śmierci męża 5 lat temu. Myślałam, że najgorsze już za mną, że spokojnie będę mogła cieszyć się życiem u boku mojej jedynej córki Katarzyny i że doczekam się wnuków, których będę mogła rozpieszczać jak każda kochająca babcia. Nigdy nie przypuszczałam, że mężczyzna, któremu powierzyłam największy skarb mojego życia, moją córkę, stanie się moim największym wrogiem, że usłyszę słowa, które rozbiją moje serce na 1000 kawałków. Matka nie jest mile widziana w naszym domu. Pamiętam dokładnie dzień, kiedy Katarzyna przedstawiła mi Marcina. To było 2 lata temu, podczas świąt wielkanocnych. Przyszedł z bukietem tulipanów i uśmiechem, który wydawał się szczery. Przez następne miesiące był idealnym kandydatem na zięcia. Uprzejmy, pomocny, zawsze pytający o moje zdanie. Pomagał mi w ogrodzie, naprawiał drobne awarie w domu, a podczas rodzinnych obiadów słuchał moich opowieści o młodości z zainteresowaniem. Katarzyna promieniała u jego boku, a ja myślałam, że w końcu znajdzie szczęście, na które zasługuje po trudnym poprzednim związku. Ślub odbył się w październiku ubiegłego roku. Była to skromna ceremonia w lokalnym kościele, na którą zaprosiliśmy najbliższą rodzinę i przyjaciół. Płakałam ze szczęścia, patrząc, jak moja córka idzie do ołtarza w białej sukni, którą razem wybierałyśmy. Ale już następnego dnia po ślubie wszystko się zmieniło. Przyszłam do ich nowego mieszkania z domowym ciastem i bukietem kwiatów z mojego ogrodu. Chciałam oficjalnie przekazać córce klucze do domu rodzinnego, symbol przekazania tradycji rodzinnych. Marcin otworzył drzwi, ale nie zaprosił mnie do środka. Słuchaj, Anno, powiedział, używając mojego imienia po raz pierwszy bez pani.
Teraz Katarzyna ma nową rodzinę. Myślę, że będzie lepiej, jeśli nie będziesz się tak często pojawiać. Matka nie jest mile widziana w naszym domu. I stałam jak porażona piorunem. Czy to się naprawdę dzieje? Czy mężczyzna, którego przyjęłam jak syna, właśnie mnie wyrzuca? Na początku myślałam, że to tylko zły dzień, że Marcin był zestresowany po ślubie. Ale gdy następnego dnia zadzwoniłam do Katarzyny, usłyszałam w jej głosie chłód, którego nigdy wcześniej tam nie było. Mamo, Marcin ma rację. Jestem już dorosła. Muszę nauczyć się żyć niezależnie. Może rzeczywiście za często się wtrącasz. Te słowa bolały bardziej niż wszystko, co powiedział jej mąż. Moja córka, którą wychowałam sama po śmierci jej ojca, która zawsze mówiła, że jestem jej najlepszą przyjaciółką, nagle mnie odrzucała. W ciągu następnych tygodni kontakt między nami ograniczył się do krótkich, chłodnych rozmów telefonicznych raz w tygodniu. Katarzyna odpowiadała jednowyrazowo, nie pytała o moje sprawy, nie zapraszała na obiad, jak robiła to od lat. Zrozumiałam, że Marcin systematycznie ją przeciwko mnie nastawiał. Prawdopodobnie opowiadał jej, że jestem nadopiekuńcza, że nie pozwalam im żyć swoim życiem, że jestem toksyczną matką. Znałam te manipulacyjne techniki z programów psychologicznych, ale nie mogłam uwierzyć, że moja własna córka im ulegnie. Najbardziej bolało to, że Katarzyna nie chciała ze mną o tym rozmawiać. Za każdym razem, gdy próbowałam poruszyć temat naszej relacji, mówiła, że nie ma czasu albo że jestem przewrażliwiona. Prawdziwy cios przyszedł w grudniu, gdy zbliżały się pierwsze święta Bożego Narodzenia od ich ślubu. Przez 32 lata spędzaliśmy je razem. Najpierw ja, mój mąż i mała Katarzyna, a po jego śmierci tylko we dwie. To była nasza najważniejsza tradycja. Przygotowywałam się na te święta szczególnie starannie. Kupiłam prezenty, przygotowałam wszystkie tradycyjne potrawy, których Katarzyna tak bardzo lubiła. Barszcz czerwony według przepisu mojej babci, pierogi z kapustą i grzybami, makowiec, który robiłam tylko raz w roku. Gdy zadzwoniłam zapytać, o której mają przyjść na Wigilię, usłyszałam od córki słowa, które nigdy mi się nie zapomną. Mamo, w tym roku spędzamy święta u rodziców Marcina. To będzie lepsze dla naszego małżeństwa. Nie mogłam uwierzyć. Rodzice Marcina, których poznałam zaledwie kilka razy, których córka nigdy wcześniej nie wspominała z ciepłem, nagle stali się ważniejsi niż 32-letnia tradycja.
A może moglibyśmy spędzić chociaż jeden dzień razem? Wigilię u nich, a pierwszy dzień świąt u mnie? Błagałam. Nie, mamo. Marcin uważa, że powinniśmy się trzymać jednej rodziny podczas świąt. Nie chcę komplikować sprawy. Tego wieczoru po raz pierwszy od śmierci męża płakałam całą noc. Wigilia w samotności, z pustym stołem przygotowanym na 3 osoby, to było coś, czego nigdy nie zapomnę. Jadalny przez całą noc szloch, gdy myślałam o mojej córce śmiejącej się przy obcym stole. W marcu tego roku dowiedziałam się z przypadkowej rozmowy z sąsiadką, że Katarzyna jest w ciąży. Moja własna córka nie powiedziała mi, że zostanę babcią. Dowiedziałam się o tym od obcej osoby, która spotkała ją w sklepie i gratulowała ciąży. Zadzwoniłam do niej od razu, z sercem bijącym jak szalone. Katarzyna, czy to prawda? Czy spodziewacie się dziecka? Cisza po drugiej stronie trwała wieczność. Tak, mamo, jestem w 5. miesiącu ciąży. Dlaczego mi nie powiedziałaś? To najwspanialsze wieści. Zostanę babcią. Marcin uważał, że jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić. Za wcześnie? W 5. miesiącu? Zrozumiałam, że nie chodziło o to, że było za wcześnie. Chodziło o to, żeby mnie wykluczyć z tego najważniejszego momentu w życiu mojej córki. Następne miesiące były torturą. Starałam się być obecna, oferowałam pomoc, pytałam o zdrowie córki i wnuka. Odpowiedzi były kurtuazyjne, ale zimne. Nie zaproszono mnie na żadne badanie USG, nie pokazano mi zdjęć brzuszka, nie poproszono o radę dotyczącą wyprawki. Gdy w sierpniu urodził się mały Jakub, dowiedziałam się o tym dopiero po 2 dniach. SMS od Katarzyny. Jakub urodził się 15 sierpnia 3,2 cm. Wszyscy zdrowi. Wszyscy zdrowi. Jakby mówiła do dalekiej znajomej, a nie do własnej matki. Po narodzinach wnuka desperacko próbowałam odbudować relacje z córką. Przynosiłam prezenty dla dziecka, oferowałam pomoc w opiece, gotowałam obiady i dowoziłam je do ich domu. Każdy gest był przyjmowany chłodno, jakbym była natrętnym sprzedawcą, a nie kochającą matką i babcią. Marcin zawsze znajdował pretekst, żeby skrócić moje wizyty. Dziecko będzie spało. Katarzyna jest zmęczona. Mamy wizytę u lekarza. Czasami nawet nie pozwalał mi wejść do mieszkania, odbierając prezenty przy drzwiach jak przesyłkę kurierską. Najbardziej bolało to, że Katarzyna pozwalała mu na to. Moja córka, którą kochałam najbardziej na świecie, stała obok i patrzyła, jak jej mąż mnie poniża.
Próbowałam rozmawiać z nią na osobności. Dzwoniłam wtedy, gdy wiedziałam, że Marcin jest w pracy, ale nawet te rozmowy były krótkie i pełne napięcia. Katarzyna, czy możemy porozmawiać? Nie rozumiem, co się dzieje. Dlaczego mnie odtrącasz? Nic się nie dzieje, mamo. Po prostu mamy swoje życie. Nie możesz oczekiwać, że wszystko zostanie takie samo jak wcześniej. Ale ja nie oczekuję, żeby było tak samo. Chcę tylko być częścią życia mojego wnuka. Czy to za dużo? Jesteś częścią, ale na naszych warunkach. Na ich warunkach, znaczy na warunkach Marcina. Przełom nastąpił w październiku, w pierwszą rocznicę ich ślubu. Marcin wyjechał służbowo na kilka dni, a ja postanowiłam wykorzystać tę okazję. Poszłam do Katarzyny z bukietem jej ulubionych gerber i determinacją, żeby w końcu wszystko wyjaśnić. Gdy otworzyła drzwi, zobaczyłam zmęczoną, smutną kobietę. Nie wyglądała jak szczęśliwa młoda mama, którą powinna być. Miała podkrążone oczy, wymęczoną twarz, a w jej spojrzeniu dostrzegłam coś, czego nie widziałam od miesięcy. Tęsknotę. Kasia, powiedziałam, używając jej dziecięcego imienia po raz pierwszy od miesiąca, musimy porozmawiać, naprawdę porozmawiać. Tym razem nie odmówiła. Zapaliła herbatę, usiadła naprzeciwko mnie przy kuchennym stole, gdzie kiedyś spędzałyśmy godziny na rozmowach o wszystkim i o niczym. Powiedz mi prawdę, zaczęłam łagodnie. Co ci Marcin mówi o mnie? Przez długą chwilę milczała, kręcąc łyżeczką w filiżance. Mówi, że jesteś zbyt wtrącająca, że nie pozwalasz mi dorosnąć, że ciągle chcesz być najważniejsza w moim życiu, a teraz to on powinien być najważniejszy. A ty w to wierzysz? Podniosła na mnie wzrok i po raz pierwszy od miesięcy zobaczyłam w jej oczach łzy. Nie wiem, co mam wierzyć, mamo. Marcin ciągle powtarza, że muszę wybierać między nim a tobą, a ja nie chcę wybierać. Chcę mieć i męża, i matkę. To był moment, na który czekałam. W końcu moja córka przyznała się do tego, co naprawdę się dzieje. Kochanie, nikt nie powinien cię zmuszać do takiego wyboru. Zdrowy związek nie polega na izolowaniu od rodziny. Marcin manipuluje tobą, a ty na to pozwalasz. Ta rozmowa była początkiem długiej drogi powrotu. Katarzyna przyznała się, że od miesięcy czuje się nieszczęśliwa, że tęskni za naszą bliskością, ale boi się konfrontacji z mężem. Marcin stworzył system, w którym każdy kontakt ze mną traktowany był jak zdrada małżeństwa.
Mówi, że jeśli naprawdę go kocham, to powinnam odciąć się od przeszłości i skupić na naszej rodzinie, wyznała mi przez łzy. Pomogłam jej zrozumieć, że to klasyczna manipulacja, że zdrowe małżeństwo powinno wzbogacać życie, a nie je ograniczać, że może kochać męża i jednocześnie utrzymywać bliskie relacje z matką. Następne tygodnie były trudne. Katarzyna musiała stawić czoła Marcinowi, a ja musiałam być cierpliwa i wspierająca, nawet gdy proces pojednania szedł powoli. Na szczęście córka okazała się silniejsza, niż myślałam. Postawiła mężowi ultimatum: albo zaakceptuje mnie jako część rodziny, albo będzie musiał pogodzić się z tym, że ona sama będzie decydować o kontaktach z matką. Marcin próbował jeszcze przez jakiś czas manipulować i grać na poczuciu winy, ale gdy zobaczył, że Katarzyna jest zdeterminowana, w końcu ustąpił. Nie staliśmy się najlepszymi przyjaciółmi, ale przynajmniej przestał być wrogiem. Dzisiaj, kilka miesięcy później, moje relacje z córką są lepsze niż kiedykolwiek. Przeszłyśmy przez kryzys, który nas wzmocnił. Katarzyna nauczyła się stawiać granice w małżeństwie, a ja nauczyłam się szanować jej autonomię, nie rezygnując jednocześnie z roli matki i babci. Mały Jakub ma już 8 miesięcy i wreszcie mogę być dla niego prawdziwą babcią, opiekować się nim, bawić, karmić domowymi pierożkami i przekazywać mu rodzinne tradycje. Jeśli dotarłaś lub dotarłeś do tego miejsca, prawdopodobnie ta historia w jakiś sposób cię poruszyła. Może też przechodzisz przez podobny kryzys rodzinny. Może też zostałaś odcięta od swojego dziecka przez jego partnera. A może z drugiej strony to ty czujesz się rozdarty między partnerem a rodzicami. Chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Takie sytuacje zdarzają się częściej, niż myślimy, ale rzadko się o nich mówi. Ludzie wstydzą się przyznać, że ich własne dzieci ich odrzuciły, albo że pozwalają partnerom niszczyć rodzinne więzi. W komentarzach pod tym filmem podziel się swoją historią. Napisz, jak rozwiązałeś podobny problem, albo poproś o radę, jeśli wciąż się z nim zmagasz. Razem jesteśmy silniejsi, a wasze wsparcie może pomóc innym osobom, które przechodzą przez podobne doświadczenia. Pamiętaj, żadna zdrowa relacja nie powinna wymagać odcięcia się od rodziny. Miłość nie polega na izolowaniu, ale na wzbogacaniu życia.
Jeśli ktoś zmusza cię do wyboru między nim a twoimi najbliższymi, to prawdopodobnie nie ma na myśli twojego dobra. Zostaw serduszko pod tym filmem, jeśli uważasz, że więzy rodzinne są święte i warto o nie walczyć. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii, które mogą ci pomóc zrozumieć skomplikowane relacje międzyludzkie. A jeśli jesteś rodzicem, który stracił kontakt z dorosłym dzieckiem, nie poddawaj się. Czasami droga powrotu jest długa i wyboista, ale miłość rodzicielska jest najsilniejszą siłą na świecie. Wierz w to, że prawda w końcu wyjdzie na jaw, tak jak stało się to w moim przypadku. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii. Do zobaczenia w następnym filmie.